Wyobraź sobie, że każdy dzień zaczyna się hukiem armat, a kończy w ciszy przeszytej strachem. Twój dom to błotnista dziura, gdzie zimno wdziera się w kości, a zapach gnijących ciał nigdy nie znika. Jesz spleśniałe racje, a nocą budzi cię szelest i podgryzanie szczurów wielkości kota. Tak wyglądała codzienność w okopach I wojny światowej, miejscu pełnym błota, strachu i nieustannego zagrożenia. W tym odcinku skupimy się na froncie zachodnim. Tam, gdzie od 1914 roku armie Ententy ścierały się z siłami państw centralnych w krwawym impasie. Zobaczymy, jak wyglądały okopy, dlaczego zaczęto je budować i jak żołnierze walczyli w tym koszmarze o każdy dzień życia. Latem 1914 roku nikt nie przewidywał długiej, wyniszczającej wojny. Politycy i gazety zapowiadały szybkie zwycięstwo. Wielu ludzi mówiło, że wojna skończy się, zanim liście spadną z drzew. W Londynie, Berlinie i Paryżu panował entuzjazm. Tysiące młodych ludzi ruszało na front z głowami pełnymi iluzji. Miała to być krótka przygoda, nie śmiertelna pułapka. Niemiecki plan Schlieffena zakładał błyskawiczne pokonanie Francji przez uderzenie przez neutralną Belgię. Plan opierał się na założeniu, że Belgowie nie będą stawiać oporu, a marsz na Paryż potrwa najwyżej kilka dni. Rzeczywistość okazała się inna. Pod Liège niemieckie oddziały zostały zatrzymane aż na 8 dni. Do tego doszły trudności z zaopatrzeniem i wycieńczenie żołnierzy, którzy od początku wojny maszerowali dziesiątki kilometrów dziennie. W kolejnych tygodniach linie frontu przesuwały się, ale koszty rosły dramatycznie. Ogień karabinów maszynowych i ostrzał artyleryjski w krótkim czasie potrafiły zatrzymać i zdziesiątkować całe oddziały. Po krwawej bitwie nad Marną we wrześniu 1914 roku wojna utknęła. Obie armie zaczęły kopać rowy. Najpierw prowizoryczne, potem coraz głębsze i bardziej rozbudowane. Tak narodziła się wojna pozycyjna, konflikt, w którym zdobycie kilkudziesięciu metrów ziemi wymagało miesięcy walk i tysiące ofiar. Wojna stanęła, żołnierze zeszli pod ziemię i wtedy zaczęło się piekło. Po zatrzymaniu wojny manewrowej jesienią 1914 roku front zachodni ustabilizował się w rozbudowanym systemie okopów, które ciągnęły się od wybrzeża Morza Północnego w Belgii po granicę Szwajcarii. Ich długość wynosiła około 700 kilometrów. Z lotu ptaka przypominały splątaną sieć. Dla żołnierza na ziemi był to klaustrofobiczny labirynt błota, desek i drutu kolczastego. System obronny składał się z trzech podstawowych linii. Okopy frontowe znajdowały się najbliżej przeciwnika, często dzieliło je zaledwie 50 do 250 metrów. Były to pozycje bojowe, z których prowadzono obserwacje i ostrzał.
W ścianach budowano strzelnice i stanowiska karabinów maszynowych. Wydrążone nisze służyły jako małe schrony dla żołnierzy podczas ostrzału artyleryjskiego. Żołnierze spędzali tu najwięcej czasu w stanie gotowości bojowej. Wystawienie głowy ponad krawędź okopu groziło natychmiastowym ostrzałem snajpera. Okopy wsparcia leżały zazwyczaj od 200 do 500 metrów za linią frontową. Służyły jako miejsce koncentracji odwodów i punkt przerzutowy amunicji, żywności oraz wody. W czasie intensywnego ostrzału część oddziałów frontowych mogła się tu cofnąć, aby przeczekać najgorsze. Były tu większe schrony, często drewniane lub wzmocnione blachą falistą. Mieściły się tu także stanowiska łączności polowej i magazyny materiałów inżynieryjnych. Okopy rezerwowe znajdowały się w odległości nawet 1 do 2 kilometrów od linii frontowej. Były zapleczem całego systemu. Tu przebywały oddziały, które zostały wycofane z frontu na odpoczynek. Mieściły się tu większe schrony, prowizoryczne punkty medyczne, kuchnie polowe oraz składy zapasów. Było to też miejsce rotacji jednostek. Żołnierze zmieniali się na liniach, aby ograniczyć wyczerpanie. Czas spędzony w rezerwie był jednak krótki, często nie dłuższy niż kilka dni. Pomiędzy liniami okopów rozciągał się pas terenu zwany ziemią niczyją. Jego szerokość była różna. W niektórych miejscach wynosiła zaledwie kilkanaście metrów, w innych mogła przekraczać pół kilometra. Był to obszar całkowicie odsłonięty i nieosłonięty żadną przeszkodą terenową. Na powierzchni widoczne były kratery po pociskach artyleryjskich, resztki drzew, zniszczone umocnienia i liczne zasieki z drutu kolczastego. Teren ten pozostawał pod stałą obserwacją obu stron. W dzień poruszanie się po nim było niemal niemożliwe z powodu ognia karabinów maszynowych i snajperów. Nocą wykorzystywano go do działań patrolowych, prac saperskich i ewakuacji rannych. Jednak ryzyko wykrycia i ostrzału wciąż było wysokie. Same okopy miały przeciętnie od 2 do 3 metrów głębokości. Ich ściany wzmacniano deskami, workami z piaskiem i darnią, aby zapobiec osuwaniu się ziemi. Podłogi wykładano drewnianymi pomostami, które miały chronić stopy przed ciągłym kontaktem z wodą i błotem. Okop nie był tylko linią obrony, był miejscem, w którym toczyło się całe życie żołnierza. Zobaczmy, jak wyglądał zwykły dzień w takim miejscu. Życie w okopach w większości wypełniała rutyna, a nie walka. Dzień zaczynał się tuż przed świtem. O tej porze oddziały na froncie zachodnim stawały w gotowości bojowej. Ten poranny alarm nazywano stand to. Wynikało to z doświadczenia. Ataki najczęściej rozpoczynano o świcie. Po porannej inspekcji następował czas na śniadanie, jeśli pozwalały na to warunki. Najczęściej były to konserwy mięsne, suchary i zimna kawa z racji polowych. Wiele posiłków spożywano w pozycji stojącej lub kucającej, często w hełmie, wciąż w zasięgu ostrzału.
Po śniadaniu rozpoczynały się prace inżynieryjne. Żołnierze kopali nowe odcinki okopów lub pogłębiali istniejące, wzmacniali ściany workami z piaskiem i drewnianymi deskami, naprawiali lub rozstawiali zasieki z drutu kolczastego, usuwali wodę z zalanych odcinków przy pomocy wiader i pomp ręcznych, utrzymywali drożność rowów łącznikowych pomiędzy liniami. Była to ciężka praca fizyczna wykonywana w pełnym oporządzeniu, często w błocie po kolana. Nawet pod ostrzałem kontynuowano roboty, bo utrzymanie sprawnego systemu okopów było warunkiem przetrwania. W ciągu dnia prowadzono ciągłą obserwację przedpola. Każdy odcinek frontu miał ustalone harmonogramy zmian wart. W zależności od sytuacji służba na posterunku mogła trwać od 2 do 4 godzin. Żołnierze obserwowali przez wąskie szczeliny w osłonach lub przez peryskopy okopowe, aby zminimalizować ryzyko trafienia przez snajpera. Meldowano każdy ruch wroga, ostrzeżenia o nadchodzących ostrzałach artyleryjskich czy podejściu patroli. Po zakończeniu dziennych prac i zmian wart następował krótki okres względnego spokoju. Wykorzystywano go na konserwację broni, czyszczenie oporządzenia, naprawę ubrań i, jeśli to możliwe, na krótki odpoczynek. Przed zmrokiem ponownie ogłaszano alarm, tym razem wieczorny. Jak o świcie wszyscy stawali w gotowości bojowej, bo zapadający zmrok sprzyjał atakom i wypadom patroli. W nocy wykonywano zadania, których nie dało się zrobić za dnia. Wysyłano patrole na ziemię niczyją w celu rozpoznania pozycji przeciwnika, naprawy zasieków i umocnień lub ewakuacji rannych. Równocześnie trwały prace saperskie, kopanie nowych odcinków okopów i podkopywanie się pod pozycję wroga w celu założenia ładunków wybuchowych. Nocne wyjścia były niebezpieczne. Nawet w ciemności ryzykowało się wykrycie przez flary, karabiny maszynowe lub ostrzał artyleryjski. Po powrocie z takich patroli nie zawsze był czas na odpoczynek. Sen w okopach był luksusem. Spano w krótkich turach, po kilka godzin, często przerywanych alarmami lub ostrzałem. Spano z karabinem pod ręką, skulonym na dnie lub we wnęce wykutej w ścianie okopu. Hałas, wilgoć i ciągłe napięcie sprawiały, że żołnierze rzadko naprawdę odpoczywali. Jak wspominał James Davidson Pratt, nie było żadnych ziemianek. Mieliśmy tylko dziury w ścianach okopu. A jeśli chodzi o spanie, po prostu leżało się na dnie okopu. Tak wyglądał dzień w okopie na froncie zachodnim. Rytm służby wyznaczały sygnały do gotowości, zmiany wart i prace przy umocnieniach. Wszystko w warunkach, które z czasem stawały się najtrudniejszym przeciwnikiem. Wojna pozycyjna to nie tylko ogień artylerii i snajperzy, to przede wszystkim błoto. Wszechobecne, ciężkie, lepkie. Gdy tylko spadł deszcz, a na froncie zachodnim padało często, okopy zamieniały się w muliste kanały. Woda nie miała gdzie odpłynąć.
Żołnierze tkwili po kostki, po kolana, a czasem nawet po pas w błocie. Buty nasiąkały wodą. Ubrania nie schły, stopy puchły, siniały, zaczynały gnić. Pojawiła się nowa choroba – stopa okopowa. Philip Gibbs, korespondent wojenny obecny na froncie, opisywał: wielu mężczyzn stało po kostki w błocie dniami i nocami. Ich stopy zaczynały puchnąć. Potem paliły, jakby dotknięte rozżarzonym żelazem. Najpierw setki przypadków, później tysiące. Zimą 1914 roku w armii brytyjskiej odnotowano ponad 20 tysięcy przypadków stopy okopowej. Do końca wojny ponad 74 tysiące. Czasem ratunkiem była amputacja, ale nie zawsze wykonywano ją na czas. Reakcją dowództwa było wprowadzenie procedur. Żołnierze mieli codziennie zdejmować buty, suszyć stopy i zmieniać skarpety. W praktyce często niemożliwe. Nie było gdzie tego robić. A suche skarpety były luksusem. Błoto niszczyło także sprzęt. Karabiny zanieczyszczone gliną zacinały się w najgorszych momentach. Amunicja nasiąkała wodą i stawała się bezużyteczna. Jak wspominał Jack Dillon, a to błoto pod Passchendaele wciągało cię. Prawdziwy potwór, który wysysał z ciebie siły. Stopy nie były jedynym problemem. Okopy nie miały kanalizacji. Odchody, resztki jedzenia, gnijące ciała, wszystko mieszało się z wodą. Smród był nie do opisania. Do tego doszły choroby pasożytnicze i gorączki wywoływane przez brud i wszy. Dla wielu żołnierzy to właśnie błoto i brud, nie kule, były największym zagrożeniem. A tam, gdzie było błoto, wilgoć i rozkład, pojawili się nowi mieszkańcy. Pierwszymi z nich były szczury. Duże, dobrze odżywione, obecne wszędzie. Żywiły się resztkami jedzenia, ale także ciałami poległych. Niektóre osiągały rozmiary małych kotów. Potrafiły przegryzać worki z żywnością, mundury, a nawet obuwie, by dostać się do pożywienia. Ich obecność nie tylko niszczyła zapasy. Szczury przenosiły choroby i odbierały żołnierzom sen. Biegały po śpiących i potrafiły kąsać w poszukiwaniu pożywienia. Jak pisał w listach kapitan Lionel Crouch, najbardziej uderzającą cechą okopów była niezwykła liczba szczurów. Tyły się na jedzeniu, które kradły nam z racji. Niektóre były niemal tak duże jak koty. Drugim stałym lokatorem okopów były wszy. Rozmnażały się w szwach mundurów i bieliźnie, powodując swędzenie, wysypki i rany. Były też nosicielami tzw. gorączki okopowej, choroby wywołującej wysoką temperaturę i wyczerpanie. Gotowanie ubrań czy przypalanie wszy nad świecą przynosiło tylko chwilową ulgę. Po kilku dniach problem wracał.
Racje żywnościowe żołnierza frontowego były skromne i monotonne. Podstawą były konserwy mięsne, suchary, zupy z grochu lub soczewicy. Świeże produkty były rzadkością. Warzywa, mięso czy chleb pojawiały się głównie wtedy, gdy dostawy docierały w sprzyjających warunkach. Jedzenie często było stare lub spleśniałe, konserwy twarde jak kamień. Suchary trzeba było moczyć w wodzie lub kawie, by nadawały się do gryzienia, a woda do picia często była mętna, o posmaku błota lub paliwa z beczek, w których ją transportowano. Szczury podkradały zapasy, przegryzały worki z mąką i torby z chlebem. Czasem żołnierze odkrywali nadgryzione porcje tuż przed posiłkiem. Niektórzy żartowali, że najpierw jedzą szczury, dopiero potem my. Warunki przechowywania żywności w okopie były tragiczne. W deszczu i wilgoci chleb pleśniał, a suchary chłonęły wodę jak gąbka. Kuchnie polowe istniały, ale często znajdowały się daleko za linią frontu. Posiłek mógł dotrzeć do żołnierza dopiero po wielu godzinach. Dlatego prawdziwym luksusem były drobne dodatki przysyłane w paczkach z domu. Kawałek czekolady, puszka sardynki, kostka cukru czy tytoń. Te niewielkie rzeczy miały ogromne znaczenie dla morale. Jak wspominał George Coppard, największą radością w okopach było otrzymanie paczki z domu. Ciasto, papierosy, tabliczka czekolady – te drobne rzeczy trzymały nas przy życiu. Jedzenie mogło poprawić morale, ale nie chroniło przed tym, co każdego dnia czaiło się nad krawędzią okopu. Największym zagrożeniem dla żołnierzy była artyleria. Pociski spadały nieprzerwanie dniem i nocą. Uderzenie wprost w okop oznaczało śmierć lub ciężkie rany. Eksplozje były tak głośne, że wielu żołnierzy traciło słuch, a drżenie ziemi czuło się w całym ciele. Brytyjskie statystyki pokazują, że około 60% wszystkich strat na froncie zachodnim było wynikiem ostrzału artyleryjskiego. Drugim stałym zagrożeniem byli snajperzy. Każde wychylenie głowy ponad krawędź okopu mogło być ostatnim. Dlatego żołnierze używali peryskopów okopowych, by obserwować teren. Wystarczyło jednak kilka sekund nieuwagi, by paść ofiarą dobrze wymierzonego strzału. Wiosną 1915 roku pojawiło się kolejne zagrożenie – broń chemiczna. Chlor i iperyt siarkowy powodowały oparzenia dróg oddechowych, oczu i skóry. Maski gazowe wprowadzono szybko, ale początkowo często były źle dopasowane lub niewystarczająco szczelne. Iperyt potrafił wsiąkać w mundury i buty, powodując rany jeszcze wiele godzin po ataku. Żołnierze żyli w świadomości, że śmierć może nadejść w każdej chwili, bez ostrzeżenia. Stałe zagrożenie ze strony artylerii, snajperów i gazu bojowego oznaczało, że nawet w chwilach ciszy umysł pozostawał w stanie napięcia. Długotrwałe narażenie na huk dział, wstrząsy gruntu i poczucie ciągłego niebezpieczeństwa prowadziło do poważnych zaburzeń psychicznych, dziś określanych jako zespół stresu pourazowego.
Objawiał się on drżeniem rąk, bezsennością, napadami paniki, a czasem utratą zdolności mówienia czy chwilowym paraliżem. U części żołnierzy symptomy były tak silne, że całkowicie tracili zdolność do służby. Według danych armii brytyjskiej w czasie I wojny światowej odnotowano około 80 tysięcy przypadków zespołu stresu pourazowego wśród żołnierzy frontowych. W rzeczywistości liczba ta mogła być znacznie wyższa, bo wielu dotkniętych tym zaburzeniem nie zgłaszało swoich objawów z obawy przed stygmatyzacją lub oskarżeniem o tchórzostwo. Dla wielu weteranów był to początek trwałych problemów psychicznych, które towarzyszyły im do końca życia. Niektórzy wracali do domu z widocznymi urazami, inni z ranami, których nie można było zobaczyć, ale które były równie głębokie. Ale życie w okopie to nie tylko strach. Były też chwile, które pozwalały choć na moment zapomnieć o wojnie. W przerwach między wartami i pracami żołnierze rozmawiali, opowiadali historie z domu, wymieniali się plotkami z frontu. Humor był czarny, często absurdalny, ale pomagał przetrwać. Żarty i kpiny z dowódców były cichym sposobem na odreagowanie stresu. Grano w karty, warcaby, domino. Czasami organizowano prowizoryczne zawody sportowe na tyłach frontu. Zdarzało się, że żołnierze tworzyli małe przedstawienia lub śpiewali piosenki, które szybko stawały się frontowymi przebojami. Największym skarbem był list od rodziny. Czytano je po kilka razy, czasem na głos dla kolegów. Paczki z domu, nawet z prostymi rzeczami jak czekolada, skarpetki czy tytoń, były powodem do radości. Dawały poczucie, że ktoś wciąż pamięta, że życie poza frontem istnieje. Najbardziej niezwykłym momentem na froncie zachodnim był rozejm bożonarodzeniowy w 1914 roku. W Wigilię, po tygodniach walk i bombardowań, na wielu odcinkach frontu zaczęto słyszeć śpiew kolęd dochodzący z okopów przeciwnika. Najpierw nieufnie, a potem coraz odważniej. Żołnierze zaczęli wyglądać ponad krawędź okopów. Następnego ranka na niektórych odcinkach frontu padło niepisane porozumienie. Żołnierze obu stron wyszli z okopów bez broni. Spotykali się pośrodku ziemi niczyjej, miejsca, które jeszcze dzień wcześniej było strefą śmierci. Wymieniali drobne podarunki, papierosy, czekoladę, konserwy, a nawet części umundurowania. Podawali sobie ręce, robili wspólne fotografie. W wielu miejscach organizowano improwizowane mecze piłki nożnej. Buty i puszki po konserwach zastępowały piłkę, a płaszcze pełniły rolę bramek. Na chwilę front zamienił się w boisko, a wojna w grę. Ten rozejm nie objął całego frontu, a już po kilku dniach walki wznowiono. Jednak dla tych, którzy w nim uczestniczyli, był dowodem, że nawet w piekle wojny można odnaleźć człowieczeństwo, choćby na jeden dzień.
Tak wyglądało życie w okopach I wojny światowej. Codzienność, w której błoto, szczury i choroby były tak samo groźne jak kule i pociski. Dni wypełniała praca, czuwanie i oczekiwanie, a każda chwila ciszy mogła w jednej sekundzie zmienić się w chaos bitwy. Żołnierze żyli w świecie, w którym przetrwanie zależało od odporności, hartu ducha i wsparcia towarzyszy broni. Były chwile skrajnego wyczerpania i chwile, w których śmiech i wspomnienia z domu pozwalały na moment zapomnieć o wojnie. Dla wielu z nich okopy stały się wszystkim, co znali przez długie miesiące lub lata, a ci, którzy przeżyli, nigdy nie zapomnieli tego doświadczenia. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli zainteresowała Cię ta opowieść, zostaw komentarz i subskrybuj, by nie przegapić kolejnych migawek z historii. A teraz pytanie do Ciebie. Który z elementów życia w okopach najbardziej Cię zaskoczył?